Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem była szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordanie, wyznając przy tym swoje grzechy. A gdy widział, że przychodzi do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił do nich: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichrza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Oto słowo Pańskie. Drodzy, ogłaszam wam radosną nowinę. Do was przybliżyło się Królestwo Niebieskie, a więc prostujcie drogi waszego życia. Nawracajcie się i w Ewangelię wierzcie.
Drodzy w Chrystusie, bracia i siostry, te słowa Bóg kieruje do każdego z nas. I te słowa, to wezwanie my nieustannie słyszymy w czasie Adwentu i nie tylko. Kiedyś czytałem dosyć ciekawe opowiadanie o gołębiu. Otóż był sobie gołąb, który nie mógł dla siebie znaleźć miejsca. Przyleciał do jednego gniazda, no ale za chwilę poczuł taki straszliwy odór i mówi: nie, nie, ja tutaj nie będę siedział. Poleciał do następnego gniazda. No ale tam z kolei zauważył, że gołębie jakieś takie dziwne, dziwnie na niego patrzą i znowu ten odór poczuł. No poleciał jeszcze do innego gniazda, ale tam zauważył, że jakaś taka niemiła atmosfera, wszędzie brudno, dziwne gołębie, dziwnie na niego patrzą, no i ten odór straszliwy. Poleciał jeszcze do innego gniazda. I tak latał od gniazda do gniazda, nigdzie nie mógł dla siebie znaleźć miejsca. Wszędzie ten straszliwy odór, dziwne gołębie, nieprzyjazna atmosfera. A więc poleciał do króla gołębi z zapytaniem: powiedz mi, dlaczego ja wszędzie czuję ten straszliwy odór? Dlaczego te gołębie takie dziwne? Dlaczego wszędzie jakaś niemiła atmosfera? Powiedz, gdzie ja mogę dla siebie znaleźć miejsce? I wtedy ten król pomyślał krótko i mówi tak: słuchaj, problemem nie są inne gołębie, problemem jesteś ty. Ten odór od ciebie pochodzi, to ty musisz coś zmienić w swoim życiu. Musisz zmienić swoje patrzenie na innych, musisz zmienić swoje zachowanie, a wtedy owszem, znajdziesz dla siebie właściwe miejsce, wszędzie będzie ci dobrze. I drodzy, jakże często podobnie dzieje się i w naszym życiu. Jakże często i my narzekamy na innych, że są źli, że są niedobrzy, do kościoła nie chodzą. Jakże często przeklinamy cały świat. Krytykujemy i naszych bliskich, rodziców, krytykujemy sąsiadów, jacy to oni niedobrzy. Chętnie byśmy zmienili naszą rodzinę, No bo te inne rodziny to takie wspaniałe, a nasza taka zła. Chętnie byśmy zmienili i ojczyznę, bo w tych innych krajach tak pięknie się żyje. Ale drodzy, zanim zaczniemy zmieniać świat, zmieniać innych, to my musimy się nawrócić. Od siebie trzeba zacząć tę przemianę. To my musimy zmienić to nasze patrzenie na drugiego człowieka, zmienić nasze zachowanie, nasze postępowanie, bo drodzy, spójrzmy na nasze życie, to osobiste, życie naszych rodzin, życie tej wspólnoty parafialnej, ile tam jest zła, ile tam jest nienawiści, może i zazdrości, i zakłamania. I dlatego słowa z dzisiejszej Ewangelii: prostujcie drogę Panu, nawracajcie się, odnoszą się do każdego z nas. Bóg każdego wzywa do przemiany, do nawrócenia. Drodzy, przypomnijcie sobie apostołów. Oni po zmartwychwstaniu wychodzą z zamknięcia, z odwagą głoszą Chrystusa, zmieniają ten świat, przepajają go Chrystusową Ewangelią, ale zanim to nastąpiło, w nich musiała się dokonać przemiana. To oni musieli najpierw się nawrócić. No bo przypomnijcie Wielki Piątek, uciekają, wszystko dla nich skończone, ich mistrz nie żyje, chowają się w tych zakamarkach Jerozolimy. I dopiero wraz ze zmartwychwstaniem Chrystusa oni zmartwychwstają duchowo, eksplodują radością, napełnieni mocą, Duchem Świętym, wychodzą, zmieniają świat. Ten świat Ewangelią przepajają, głoszą Chrystusa i za Niego życie oddają. Owszem, nie ulega żadnej wątpliwości, że ten świat, który nas otacza, jest zły, pełen nienawiści, zazdrości, zawiści, pełen wojen. No przecież wystarczy tylko do ręki wziąć jakąkolwiek gazetę, włączyć telewizor, by się o tym przekonać. Bo przykładowo, przecież nie tak dawno zmaltretowane, zabite dziecko przez własnego ojca. Młoda dziewczyna zgwałcona, zabita gdzieś tam w parku. Starsze małżeństwo zamordowane tylko dlatego, że było świadkami napadu.
Nasze życie zalewa fala zła. I wielu ludzi ulega temu złu. To przecież my znamy takich ludzi, często i z naszych rodzin, którzy wydawało się, że są dobrymi ludźmi i nagle stali się bandytami, złodziejami, ludźmi pełnymi nienawiści, zakłamania. Ale drodzy, nie wszyscy temu złu ulega, ulegają. To są ci, którzy starają się w życiu zachować jedność z Bogiem, przyjaźń z Bogiem. To są ci, którzy w życiu starają się być bardzo czujni. I kiedy tylko pojawi się chociażby najmniejsze zło, to zło z życia wyrzucają. Ale dzisiaj jest poważny problem, bo jakże często dzisiaj niestety człowiek lekceważy zło, lekceważy nawrócenie. No jakże często dzisiaj człowiek nie widzi zła. Jeżeli zauważy, to jedynie w drugim człowieku. A jeżeli zauważy to zło w sobie, to często to nawrócenie odkłada na później. I mówi tak, owszem, no może ja przestanę pić, jak skończę osiemnaście lat. Ktoś inny powie, no owszem, ja zmienię swoje zachowanie, postępowanie, jak już założę rodzinę, wtedy się ustatkuję. Ktoś inny powie, no dobrze, przejdę na emeryturę, będę miał czas, wtedy owszem, będę się modlił i chodził do kościoła. Na razie nie mam czasu. Może być już za późno. Młody człowiek przychodzi do mistrza, nauczyciela i prosi, by go nauczył takiego solidnego, uczciwego życia. Rozpoczyna się praca. Ale po trzech miesiącach ten mistrz zauważ, zauważył, że jego uczeń oszukał go w jakiejś drobnej sprawie. Woła tego ucznia do siebie i taki lekko zdenerwowany mówi, coś ty uczynił. Tyle pracy, tyle trudu i wszystko na darmo. Jak mogłeś mi to uczynić? A ten młody człowiek tak patrzy zdziwiony, mówi, a po co tyle krzyku? Przecież to jest tylko maleńkie jakieś tam zło, maleńkie kłamstewko i tyle krzyku. A ten mistrz mówi, małe, małe kłamstewko, chodź ze mną do lasu. Poszli do lasu, pokazał mu taką małą roślinkę, małe drzewko i mówi, wyrwij to. Chwycił ręką, wyrwał z korzeniami. Idą dalej, pokazał mu odrobinę większe drzewko i mówi, wyrwij to drzewko. Chwycił jedną, drugą ręką Zaparł się, wyrwał z korzeniami. Idą dalej. Pokazał mu wielkie drzewo i mówi, wyrwij to drzewo. No jak to? No nie dam rady. A no właśnie, mówi ten mistrz. Jeżeli tak jest też i ze złem, jeżeli zło jest maleńkie, to możesz go wyrwać z serca, możesz sobie z nim poradzić, ale jeżeli ono już się zakorzeni w naszym życiu, to trudno z nim sobie poradzić. I jakże często wtedy można słyszeć, ja już bez wody żyć nie mogę, bo trzęsą mi się ręce. A od czego się zaczęło? Może od jednego piwa czy jednego kieliszka. Albo ktoś powie, msza święta niedzielna dla mnie nic nie znaczy, niepotrzebna. A od czego się zaczęło? Może od zaniedbania jednej, drugiej mszy świętej niedzielnej. Ktoś inny powie, modlić się, ja nawet nie wiem, jak to się czyni. A od czego się zaczęło? Od zaniedbania tej modlitwy codziennej. Ale drodzy, by się nawrócić, by coś w życiu zmienić, to ja muszę chcieć tego. Ja muszę chcieć się nawrócić, chcieć być lepszym człowiekiem, lepszym chrześcijaninem, bo Bóg szanuje moją wolność. I On zawsze mówi, jeśli chcesz. I dzisiaj również mówi, jeśli chcesz, zmień swoje życie, bo do ciebie przybliżyło się Królestwo Niebieskie. Owszem, drodzy, czasami wiele trudu będzie kosztowało, by jakieś zło z serca wyrzucić, by na nowo z Bogiem się spotkać. Ale zauważcie, wiele trudu kosztowało Zacheusza, by zobaczyć Jezusa. Przecież on musiał się wystawić na pośmiewisko. No bo jak to wielki urzędnik, mały rudy, wspina się na drzewo. Ale dzięki temu on mógł zobaczyć Jezusa, zmienić swoje życie, stać się człowiekiem uczciwym. Wiele trudu kosztowało tego niewidomego spod Jerycha, by zobaczyć Jezusa. Bo kiedy on krzyczał głośnie, głośno, Jezu, ulituj się nade mną, to wtedy inni mówili, odejdź stąd, nie przeszkadzaj. I on wtedy jeszcze głośniej wołał. I on przejrzał, zobaczył Jezusa i poszedł za nim. Może wiele trudu i ciebie będzie kosztowało, by coś w życiu zmienić, jakieś zło serca wyrzucić, bo może będą się śmiać, że ty w dwudziestym pierwszym wieku taki zacofany jesteś, że nawet do kościoła chodzisz, a inni może będą mówili, milcz, tutaj nie wolno się modlić ani żegnać, idź do kościoła. Ale dzięki temu Będziesz mógł spotkać Jezusa, zobaczyć Go, przemienić swoje życie. Zatem co czynić? By zło zobaczyć, zło wyrzucić, by się nawrócić. Przypomnijcie sobie fragment Ewangelii, kiedy to apostołowie wracają z misji i prowadzą ze sobą człowieka opętanego przez złego ducha. Idą do Jezusa i mówią: Jezu, no próbowaliśmy wyrzucić złego ducha z tego człowieka, ale nie mogliśmy. Jezus pomodlił się, tego złego ducha wypędził. I wtedy apostołowie pytają się: Mistrzu, jak tego dokonałeś? A Jezus mówi: tego można dokonać tylko modlitwą i pokutą. Modlitwa i pokuta, a więc wyrzeczenie, dobry czyn, uczynki miłosierdzia, to wszystko nas jednoczy z Bogiem. To nam pozwala zobaczyć zło i to zło z serca wyrzucić, bo przecież, drodzy, to wszystko uwrażliwia nasze serca. Przecież my na, na modlitwie poznajemy wielkość Boga i właśnie naszą słabość, nasz grzech. Zatem nawrócić się to nic innego, jak na moment zatrzymać się na drodze naszego życia, zastanowić się, dokąd ja zmierzam, czy do Boga? Nawrócić się to jeszcze raz Boga postawić na pierwszym miejscu w swoim życiu, Jemu zaufać, uczynić, by On rzeczywiście był najważniejszy. I to nie tylko w teorii, ale w codziennym moim życiu. Zauważcie, Chrystus rodzi się, umiera, zmartwychwstaje poza miastem. Nie było dla Niego miejsca. Jakże często i dzisiaj dla Chrystusa nie ma miejsca ani w sercu ludzkim, ani w rodzinie, często i w społeczeństwie. Dlatego, drodzy, życzę, by w czasie tych rekolekcji, całego tego Adwentu, tenże Chrystus na nowo narodził się i zmartwychwstał i w naszych sercach, i w naszych rodzinach. Amen.